Wyobraźmy sobie, że słyszymy słowa Poncjusza Piłata, rzymskiego gubernatora, który stał się znany ze swojej roli w skazaniu Jezusa. Na chwilę. Piłat opisał dokładnie postać Jezusa w dokumencie, który wysłał do Tyberiusza Cezara. Opisał również wydarzenia, które miały miejsce w Jerozolimie podczas tych burzliwych dni. Jakie tajemnice mogły istnieć w tej związku? Jaki punkt widzenia miałby ktoś, kto był świadkiem wydarzeń, które zmieniły historię? Zbadamy wpływ Jezusa na innych, nawet tych, którzy nie byli jego najbliższych naśladowców. Wielu ludzi zadaje sobie pytanie, dlaczego Piłat tak szczegółowo opisał wygląd Jezusa? I dlaczego wydaje się, że był tak poruszony postacią Chrystusa, mimo że był władzą rzymską? Odpowiedzi na te pytania pozwalają nam lepiej zrozumieć ogólny wpływ, jaki Jezus miał, docierając zarówno do pokornych, jak i do potężnych w swoich czasach. W tej związku pytania te zostaną rozstrzygnięte poprzez odkrycie wyjątkowej perspektywy człowieka, którego wielu nazywało Synem Bożym. Zaczyna się od pozdrowienia Tyberiusza Cezara i informuje o przybyciu imponującego człowieka zwanego Jezusem Chrystusem, zgodnie z tym, co przypisuje się Piłatowi. Jezusa opisuje jako człowieka o niezrównanej cnocie i cudownych czynach. Jego zwolennicy wierzyli, że posiadał boskie moce, które pozwalały mu leczyć chorych i nawet przywracać do życia zmarłych. Wśród ówczesnych przywódców religijnych ta reputacja wzbudzała podziw i zazdrość. Piłat mówi również o tym, jak Jezus wpływał na tych, którzy go otaczali. Wspomina, że ludzie postrzegali Jezusa jako człowieka o mądrych słowach i silnym charakterze, które budziły pociechę i nadzieję w wielu ludziach. Jednak przywódcy religijni byli zaniepokojeni tym wpływem, ponieważ uważają go za zagrożenie dla ich władzy. Konflikt doprowadził do procesu i ukrzyżowania, które Piłat opisuje jako okresy pełne politycznego i społecznego napięcia. Relacja ta staje się szczególnie interesująca w opisie Jezusa. Piłat poświęca dużo czasu opisaniu wyglądu fizycznego Jezusa. Zwraca uwagę na niego jako na wysokiego mężczyznę, którego obecność budziła respekt i szacunek. Jego włosy były złoto-brązowe, opadające do ramion z naturalnym przedziałkiem w środku, który jest charakterystyczny dla ludzi, którzy należą do Nazarejczyków. Piłat powiedział, że jego włosy były proste i miękkie, a broda w podobnym kolorze była gęsta i zadbana, z lekkim rozdwojeniem na końcach. Piłat mówi również o twarzy Jezusa, mówiąc, że miał czystą, nieskazitelną skórę i harmonijne rysy, które emanowały spokojem. Opis oczu Jezusa jest jednak najbardziej fascynującym szczegółem. Mówi, że były bardzo niebieskie i mogły przekazywać głębokie wiadomości bez używania słów. Te oczy zdawały się widzieć poza umysłami ludzi, którzy je zobaczyli. Ponadto Piłat wspomina o tym, jak zachowywał się Jezus podczas procesu. Opisuje go jako spokojnego i mądrego człowieka, który reagował na oskarżenia.
Jezus rzekomo powiedział: „Królestwo moje nie jest z tego świata”, kiedy Piłat zapytał, kim jest i co robi. Gubernator stwierdził, że ta odpowiedź utkwiła mu w pamięci, ponieważ wyraźnie pokazywała, że Jezus postrzegał siebie jako kogoś, kto miał cel wykraczający poza świat materialny. Co skłoniło Piłata do tak szczególnego opisu wyglądu i charakteru Jezusa? Możliwe, że próbował zarejestrować coś, co nawet jemu nie było jasne. W jakim celu osoba, która wywołała taką harmonię i szacunek, miała być przedmiotem takiego odrzucenia? Przez wiele wieków pytania te były żywym tematem dla historyków i badaczy życia Jezusa. Piłat wspomina o niezwykłych wydarzeniach, które miały miejsce tego dnia, gdy mówi o ukrzyżowaniu. Opisuje ciemność, która ogarnęła niebo, wstrząsy ziemi, a nawet opowieści o otwieranych grobowcach, w których zmarli chodzili wśród żywych. Piłat był tak zaszokowany zjawiskami tymi, że zastanawiał się nad prawdziwą naturą Jezusa. Po ukrzyżowaniu Jezusa relacja Piłata dotyczy pogłosek o zmartwychwstaniu. Pisze, że słyszał, że Jezus był widziany w Jerozolimie przez swoich uczniów i inne osoby, a grób był pusty. Piłat był zaintrygowany tymi doniesieniami i wysłał żołnierzy, aby zbadali sprawę, ale nikomu nie udało się znaleźć niczego wiarygodnego. Jego niepokój i ciekawość wzrosły w wyniku braku konkretnych wyjaśnień. Piłat omawia również swoje obowiązki jako gubernator Judei i problemy, z którymi miał do czynienia, utrzymując porządek w Jerozolimie. Chociaż przyznaje, że gdy skazał Jezusa, uległ presji tłumu i przywódców religijnych, przyznaje, że ta decyzja głęboko go dotknęła. Do końca życia czuł wpływ swoich wyborów i zdarzeń. Jaki był powód dla tego, że Piłat czuł się tak dotknięty tymi wydarzeniami? Być może doszedł do wniosku, że stoi przed czymś znacznie większym niż kwestią polityczną lub społeczną. Pojawienie się Jezusa jako symbolu miłości, poświęcenia i nadziei wykracza poza ludzkie granice. Przesłanie Jezusa wydawało się wykraczać poza logikę i rozum, nawet dla kogoś takiego jak Piłat, który reprezentował władzę i autorytet Rzymu. W dokumencie Piłat mówi, że wydarzenia, które miały miejsce w Jerozolimie podczas życia Jezusa, nie zostaną zapomniane. Przesłanie Chrystusa będzie miało wpływ na następne pokolenia, przekraczające czas i przestrzeń. Jezus był dla Piłata kimś, którego wpływ wykraczał poza granice świata fizycznego. Uważał go za coś więcej niż zwykłego człowieka. Na przestrzeni wieków wielu ludzi zastanawiało się, czy ta relacja przypisywana Piłatowi jest prawdziwa. Niezależnie od tego, jaka jest prawda, daje nam fascynujący obraz tego, jak Jezus był postrzegany przez ludzi, którzy nie byli członkami jego naśladowców. Zarówno fizyczny, jak i duchowy obraz Chrystusa, a także jego przesłanie nadal fascynują i inspirują ludzi na całym świecie. Ta relacja skłania nas do zastanowienia się, jak aktualne jest przesłanie Jezusa dla wszystkich.
Relacja Piłata przypomina nam, że postać Chrystusa poruszyła serca każdego, kto stał na jego drodze, niezależnie od pozycji społecznej czy przekonań religijnych. Jeśli chodzi o jego historię, jest to przede wszystkim historia zmian i trwałego wpływu. Jezus nie był tylko człowiekiem z historii. Reprezentował nowe spojrzenie na życie i osoby w naszym otoczeniu. Nie tylko biedni i pokorni byli dotknięci wizją, ale także potężni i sceptyczni. Jeśli Piłat, rzymski gubernator, musiał zapisać swoje doświadczenia z Jezusem, może to wskazywać, że wpływ Chrystusa był naprawdę ponad ludzkie zrozumienie. Co jeszcze Piłat widział lub czuł w związku z Jezusem, które skłoniło go do napisania tego listu? Dlaczego poświęca tak dużo czasu opisowi jego słów i wyglądu? Te pytania przygotowują nas do dalszego zbadania sposobu, w jaki Jezus zmienił serca nawet swoich przeciwników i dlaczego jego przesłanie jest tak aktualne do dziś. Jak Piłat radził sobie z rosnącym napięciem w Jerozolimie, gdy plotki o zmartwychwstaniu rozprzestrzeniały się tak szybko? Co najważniejsze, co możemy wywnioskować z wyjątkowych wydarzeń, które miały miejsce podczas i po życiu Jezusa? Pytania te pozwalają nam lepiej zrozumieć, w jaki sposób Jego postać przekroczyła granice ziemi i jak Jego przesłanie jest nadal słyszalne. Przygotuj się na analizę, która zagłębia się w te kwestie i ujawnia szczegóły, które mogą zmienić nasze spojrzenie na tę historię. Krzyżowanie nie jest końcem historii. W tym momencie relacja Piłata prowadzi nas do głównego tematu – długoterminowego wpływu wydarzeń z następnych dni. Piłat znalazł się w trudnej sytuacji ze względu na powszechne plotki o zmartwychwstaniu. W jego roli przywódcy, który starał się utrzymać spokój w często niespokojnej prowincji, był świadomy, że plotki te mogą podsycić konflikt między Żydami a Rzymianami. Piłat wspomina, że rozkazał swoim żołnierzom zbadać pusty grob. Żołnierze powiedzieli, że duży kamień zamykający grób został usunięty, a ciała Jezusa już nie było. Po tym odkryciu pojawiły się nowe pytania, na które wydawało się, że nie ma odpowiedzi. Jak ciało człowieka, którego śmierć widziało tak wiele osób, mogło tak łatwo zniknąć? Wyjaśnienia były różne. Chociaż niektórzy twierdzili, że ukradli ciało Jezusa, inni twierdzili, że widzieli Jezusa żywego. Dla Piłata plotki te nie były tylko opowieściami. Stanowiły one realne zagrożenie dla jego ustalonego systemu. Podczas gdy ludzie żydowscy rozważali możliwość rzeczywistego zmartwychwstania Jezusa, przywódcy religijni żądali szybkiej i ostatecznej odpowiedzi. Piłat zaczął wątpić w to, czego sam był świadkiem. Przypomniał sobie o nadprzyrodzonych wydarzeniach, które miały miejsce podczas ukrzyżowania, ciemności, chaosu i niezwykłego spokoju, który zapadł nad Jerozolimą. Czy to mogło wskazywać, że Jezus nie był tylko zwykłym człowiekiem?
Jednak Piłat nie zaprzestał przeglądania grobu. Ponadto rozkazał swoim poddanym rozmawiać z ludźmi, którzy twierdzili, że po śmierci Jezusa widzieli go. Jezus był postrzegany jako żywa osoba, a nie jako duch lub wizja. Niektórzy twierdzili, że czuli ślady po gwoździach, gdy dotykali jego rąk. Chociaż te świadectwa były imponujące, Piłat stanął przed jeszcze większym wyzwaniem. Uznanie, że Jezus zmartwychwstał, mogłoby wywołać chaos wśród Żydów. Jednak gdyby odrzucił te doniesienia, mógłby zostać oskarżony o ignorowanie czegoś, co wielu uważało za oczywiste. Musiał przejść przez tę delikatną granicę, równoważąc żądania polityczne z rosnącym poczuciem, że w grę wchodzi coś głębszego. W tym kontekście pojawia się fascynujące pytanie. W jakim stopniu Piłat był przekonany do tego, co słyszał? Chociaż nie wyraził otwarcie swoich przekonań religijnych, jego zachowanie wskazuje, że był bardzo wstrząśnięty tym, czego był świadkiem. Nadal pisał do Tyberiusza Cezara, opowiadając się za wydarzeniami i prosząc o wskazówki. W jednym z tych listów wspomina, że nie mógł ignorować znaków i świadectw tak wielu ludzi, niezależnie od tego, co mówili przywódcy religijni. W tym samym czasie Piłat zaczął myśleć o tym, czy uśmiercić Jezusa na krzyżu. Wspomina, że początkowo gest umycia rąk, który wydawał się sposobem na uspokojenie sumienia, nie przyniósł pożądanego efektu. Otrzymał w pamięci obraz Jezusa, w tym jego spokój przed tłumem, jego słowa, które były pełne znaczenia, a także to, jak bez strachu stanął w obliczu śmierci. Piłat mówi o ciągłym ciężarze, jakby wiedział, że był częścią czegoś znacznie większego, niż mógł sobie wyobrazić. Ponadto wydarzenia te skłoniły go do zastanowienia się nad tym, czym jest władza i autorytet. Pomimo tego, że był gubernatorem Judei i miał wsparcie Imperium Rzymskiego, Piłat zrozumiał, że nie był w stanie kontrolować wszystkiego. Jezus wydawał się reprezentować siły, na które nie mógł wpłynąć. Jego przesłanie przebaczenia, miłości i nadziei stanowiło wyzwanie dla ówczesnych struktur politycznych i społecznych, ale oferowało także połączenie z czymś wiecznym, za czym wielu tęskniło. Piłat zaczął myśleć o tym, co zrobił i jak to wpłynie na przyszłość. Wiedział, że śmierć Jezusa nie była końcem historii Jezusa. Dowód na to, że jego przesłanie nie skończyło się, były opowieści o jego zmartwychwstaniu, świadectwa jego naśladowców i widoczne zmiany w życiu tych, którzy go znali. Na koniec Piłat zastanawia się, co to wszystko oznacza zarówno dla niego, jak i dla całego świata. Wspomina, że coś zmieniło się w jego sercu, mimo że wypełniał swoje obowiązki gubernatorskie. Postrzeganie świata zmieniło się w nim. Spokojna obecność i głębokie słowa Jezusa będą mu towarzyszyć przez całe życie. Uświadomił sobie, że obserwował coś, co przetrwa pokolenia i zmieni historię na zawsze. Poncjusz Piłat zrozumiał, że ma do czynienia z czymś znacznie większym niż jakąkolwiek sprawą polityczną lub religijną, z którą miał do czynienia w swoim życiu, kiedy rozważał wydarzenia związane z ukrzyżowaniem i pogłoski o zmartwychwstaniu.
Rozpoznał wyraźnie, że Jezus Chrystus był czymś więcej niż tylko człowiekiem. Jego działania pokazały, że przekraczał ludzkie podziały i ograniczenia. Był obecny w tłumach i wśród przywódców religijnych. Wątpliwości i rozważania Piłata wzmogły doniesienia po zmartwychwstaniu. W wielu miejscach w Jerozolimie i jej okolicach ludzie opowiadali o tym, jak spotkali się z Jezusem. Twierdzili, że chodził wśród nich, rozmawiał ze swoimi naśladowcami, a nawet popełniał nowe cuda. Sceptyczny Piłat nakazał swoim żołnierzom sprawdzić te dane. Niemniej jednak osoby, które zostały wysłane, nie udzieliły przekonujących wyjaśnień. Opowiedzieli historie podobne do tych, które słyszeli od ludzi w mieście i potwierdzili, że grób był pusty. Piłat starał się wyjaśnić to wszystko, ponieważ był człowiekiem rozumnym. Czy Jezus naprawdę pokonał śmierć? Może jego zwolennicy wymyślili to jako ogromny spisek? Chociaż te pytania odbijały się w jego umyśle, wiedział, że jedno jest pewne. Przesłanie Jezusa szybko przenikało granice kulturowe i społeczne. Nawet niektórzy rzymscy żołnierze zaczęli wspominać o spokoju i duchowej sile, jakie poczuli, gdy usłyszeli nauki, które Jezus przekazał im. Ponadto Piłat zastanawiał się nad tym, jak spokojnie Jezus stoczył się z procesem i egzekucją. Nawet w obliczu poważnych oskarżeń nigdy nie próbował bronić się agresywnie. Zamiast tego użył słów, które były spokojne i pełne znaczenia, które wydawały się mieć większą wartość niż wszystko, co Piłat kiedykolwiek słyszał. Rzymski gubernator nadal słyszał słowa Jezusa: Królestwo moje nie jest z tego świata. Sprawiły, że zastanawiał się, czy ma do czynienia z kimś, kto faktycznie ma związek z czymś boskim. Wpływ Jezusa na ludzi był kolejnym aspektem, który zaintrygował Piłata. Nie tylko jego najbliższych naśladowców, ale także jego znajomych, żołnierzy i zwykłych ludzi. Zdawało się, że ludzie, którzy byli w pobliżu Jezusa, zostali zmienieni i otrzymali nowe spojrzenie na życie. Pomimo swojej potęgi Piłat nie mógł tego ignorować. To było tak, jakby Jezus przyniósł ze sobą niezachwianą prawdę. W miarę upływu tygodni po ukrzyżowaniu Jezusa Piłat wciąż otrzymywał wiadomości, że przesłanie Jezusa coraz bardziej rozprzestrzeniało się. Jego słowa skłoniły grupy ludzi do dyskusji i wymiany informacji o nim. Przywódcy religijni, którzy początkowo myśleli, że egzekucja rozwiązała ich problem, są teraz bardziej zaniepokojeni niż kiedykolwiek wcześniej. Gubernator nie zgodził się, aby uderzyć w te grupy. Wiedział, że próbowanie zatrzymać to, co się dzieje, może spowodować jeszcze większy bunt. Piłat zaczął również otrzymywać korespondencje z różnych regionów Imperium Rzymskiego. Niektórzy lokalni przywódcy powiedzieli, że opowieści o Jezusie szybko rozprzestrzeniały się na odległych obszarach. Z tego wynikało, że wpływ Jezusa nie ograniczał się tylko do Judei. Jego słowa dotknęły umysły i serca ludzi w miejscach, których nigdy wcześniej nie odwiedził. To było jeszcze jednym dowodem dla Piłata na to, że ma do czynienia z czymś, co wykracza daleko poza jego możliwości rozumowania. Pomimo wszelkich zewnętrznych presji, Piłat nadal myślał o tym, czy skazać Jezusa.
Zdawał sobie sprawę, że działał pod presją przywódców religijnych i w celu powstrzymania powstania ludowego. Ale w głębi duszy czuł, że ten wybór miał coś nie tak. Przypomniał sobie, jak przed tłumem umył ręce, mówiąc, że nie chce być winny śmierci niewinnego człowieka. Poczucie winy nie zmniejszyło się pomimo znaczenia tego symbolicznego gestu. Piłat zaczął się zastanawiać nad tym, jak historia oceni go. Wiedział, że wydarzenia, które doprowadziły do ukrzyżowania Jezusa, będą wiązać się z jego imieniem na zawsze. Ale zastanawiał się również, czy ludzie zrozumieją jego okoliczności. Bywał człowiekiem, który starał się zachować równowagę w burzliwym regionie i radził sobie ze złożonością przywództwa w imieniu Imperium Rzymskiego. Niemniej jednak wiedział, że to nie wystarczy, aby w pełni uzasadnić jego działania. W miarę upływu czasu Piłat zaczął słyszeć opowieści o tym, jak życie ludzi zostało zmienione przez nauczanie Jezusa. Osoby mówiły o cudach, uzdrowieniach i aktach dobroci, które wzbudziły ich nadzieję i wiarę. Historia ta dotarła nawet na dwór Tyberiusza Cezara, gdzie wzbudziły zainteresowanie i rozmowy. Niektórzy postrzegali Jezusa jako rewolucjonistę, inni zaczęli postrzegać go jako boską postać. Piłat, który wcześniej pisał o Jezusie do Tyberiusza, zrozumiał, że jego list był tylko początkiem czegoś znacznie większego. W swojej introspekcji Piłat myślał o tym, jak wyglądałoby jego życie, gdyby zrobił coś innego. Zamiast potępiać Jezusa, zastanawiał się, co by się stało, gdyby go uwolnił. Czy historia potoczyłaby się w inny sposób? Niezależnie od tego, co zrobił Jezus, czy jego los był nieunikniony? Te pytania ciągle mu towarzyszyły, przypominając mu, że był częścią wydarzenia wykraczającego poza jego własną egzystencję. Piłat zaczął myśleć o tym, co Jezus mu powiedział. Zdał sobie sprawę, że w jego własnym życiu brakowało wartości przebaczenia, miłości i nadziei. Piłat czuł wewnętrzną pustkę, jakby czegoś mu brakowało, pomimo swojej pozycji lidera. Zaczął się zastanawiać, czy przesłanie Jezusa może wypełnić tę pustkę, nawet jeśli jego śmierć była częścią tego. Chociaż to była dziwna idea, miała silny wpływ na jego serce. Z biegiem czasu Piłat zrozumiał, że jego życie już nigdy nie będzie takie samo. Zobaczył coś niezwykłego, czego nie można było wytłumaczyć logiką. Jeśli chodzi o postać Jezusa, jego spokój, słowa i obecność pozostały dla niego inspiracją i wyzwaniem. Nawet w najciemniejszych godzinach Piłat czuł dziwną radość, przypominając sobie Jezusa i to, za czym się opowiadał. W końcu Piłat zrozumiał, że jego wybór dotyczył znacznie większej rzeczy niż historii Jezusa. Zobaczył, że przesłanie Chrystusa dociera do wszystkich kultur i przekonań, niezależnie od czasu i miejsca. Zrozumiał, że był świadkiem czegoś, co na zawsze zmieni życie ludzkości. Chociaż nigdy nie dowiemy się, jakie dokładne uczucia przeżywał Piłat w swoich ostatnich dniach, możemy założyć, że przeżywał w sobie zarówno smutek, jak i nadzieję.
Zarówno za to, że nie zrobił nic więcej, aby chronić Jezusa, jak i za to, że jego przesłanie nadal będzie inspirować świat. Jak każdy z nas, Piłat był niedoskonałym człowiekiem, próbującym znaleźć swoje miejsce w wydarzeniach, których nie mógł zrozumieć. Poncjusz Piłat przypomina, że nawet kontrowersyjne postacie historyczne mogą zostać zmienione przez moc czegoś większego. Historia Jezusa, która była opowiadana i powtarzana przez wieki, nadal skłania nas do zastanowienia się nad naszym życiem i decyzjami. Pomaga nam przemyśleć, jaki wpływ możemy mieć na świat i szukać związku z czymś, co wykracza poza nasze ludzkie ograniczenia. Wydarzenia, które na zawsze zmieniły bieg historii, mogą dać nam największą lekcję. Zanim zakończymy, chcielibyśmy poprosić Cię o polubienie tego filmu, podzielenie się nim z kimś, kogo kochasz i kto może być zainspirowany tym przesłaniem. Ponadto upewnij się, że subskrybujesz kanał, aby nie przegapić więcej takich treści.